Kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkim. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Dziś w Rosji pierwszy raz w historii, niedawno wprowadzono, obchodzimy Dzień Ojca. Ciekawe, że Dzień Ojca został wprowadzony w Rosji w roku świętego Józefa. Józef jest przykładem Ojca. I w tym duchu możemy spojrzeć też na dzisiejszą Ewangelię. Być pierwszym w rodzinie, być głową rodziny, to przede wszystkim służyć rodzinie. Ojciec powinien służyć w rodzinie. Także i mama, żona powinna służyć. Jeśli każdy w rodzinie będzie widział swoje miejsce jako ten, kto służy, nie ten, komu powinni wszyscy służyć, wokół kogo biegać, tylko jako ten, kto służy. I dzieci też. Wczoraj mieliśmy spotkanie małżeństw, spotkanie rodzin, rozmawialiśmy o różnych sytuacjach w rodzinach i doszliśmy do wniosku, że dzieci mają zbyt mało obowiązków w rodzinie, że mało dzieci pomagają i czują się odpowiedzialne za jakąś pracę, za jakiś obowiązek w rodzinie. Trzeba, żeby i dzieci były nie tymi, komu wszyscy służą, a też mają być i być wychowywane do tego, żeby służyć. Spróbujmy dziś, każdy z nas na swoim miejscu, służyć, bardziej służyć, nie tylko przyjmować i być obsługiwanym, a służyć i oddawać swoje życie za innych i dla innych. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.